Belvedere. Piękny widok. Rzeczywiście, warto popatrzeć to, co Pan Bóg uczynił, aby radować nasze oczy i żeby przez kontemplację dzieła stworzenia przybliżać nas do siebie. Piękny widok w Greccio. Jestem właśnie w tym szczególnym, wyjątkowym miejscu, które kiedyś podziwiał święty Franciszek, a dzisiaj my możemy podziwiać. Właśnie wróciliśmy z jubileuszu młodych, wróciliśmy z Tor Vergata, z tego wyjątkowego miejsca, gdzie zgromadziło się milion młodych ludzi i słuchało papieża Leona czternastego. Papież powiedział między innymi do młodych, żeby uwierzyli w marzenia, które Bóg wpisuje w ich serca. I dokonał takiego pięknego porównania. Powiedział, że te pragnienia, marzenia są jak taki mały stołeczek, na który może się wdrapać małe dziecko i później z tego stołeczka zaglądnąć przez okno i zobaczyć, że przez szybę puka delikatnie Jezus. I mam takie właśnie skojarzenia z tym miejscem, przypominając sobie, że rok temu Wspólnota Betlejem, przedstawiciele tej wspólnoty byli tutaj na tym miejscu, zachwycili się tym miejscem, po raz kolejny zresztą, i postanowili, żeby ten dom, który, w którym właśnie jesteśmy, stał się częścią ich życia. I tak się poniekąd już stało. Wspólnota Betlejem, która jest z Jaworzna, z naszej sosnowieckiej diecezji, już jest właścicielem tego domu, ale jak to wiecie, na stołeczku już są, uwierzyli w te marzenia, ale jeszcze trzeba do tego okna sięgnąć i popatrzeć tam, jak Jezus woła i dokąd woła. I potrzebują jeszcze trochę wsparcia finansowego. Chcemy, jak tylko możemy, tego wsparcia dokonywać, więc zachęcam z własnej strony, ze strony też diecezji, że chcemy partycypować, uczestniczyć w tym pięknym dziele, ale jednocześnie zachęcamy, żeby inni, którzy czują Boże wezwanie, którzy też są takimi romantykami jak Stowarzyszenie Betlejem i członkowie tego stowarzyszenia, żeby się w to włączyli. Zachęcam wszystkich do wsparcia tego dzieła. A myślę, że będzie można tutaj przyjeżdżać i podziwiać te piękne widoki. Naprawdę są fascynujące, aż dech zapiera.